Zapraszam na cykl historii opowiadających o kobiecie, która zmienia swoje życie na lepsze. Poznaje sposoby, zdobywa wiedzę i krok po kroku wprowadza zmiany. Odkrywa, że ma wpływ na to, żeby być szczęśliwą. Odkrywa potęgę złości. Historia o wartości złości. Uwielbiam złość, rozmarzyła się Róża. Złość? Kobieta nie kryła zdziwienia. Tak, to wspaniałe, motywujące do działania uczucie. Sama przecież wiesz, że jak czujesz złość, to działasz, masz w sobie siłę i wreszcie gotowość do zmian. To prawda, kobieta po zastanowieniu przyznała Róży rację, jednak wolałabym nie być motywowaną przez złość. A co ci przeszkadza w tym, żeby podejmować się zmiany? Zapytała Róża. Lęk. No widzisz. A złość potrafi go przezwyciężyć. Wykorzystaj ją i zmieniaj swoje życie na lepsze. To właśnie fenomen kobiecości. Daj sobie prawo do złości. Dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotyka? Czuję złość, bo moje marzenia się nie spełniają. Czy emocje są dobre, czy złe? Czy mam prawo do złości? Czy daję sobie prawo do złości? Czy boję się swojej złości? Czy tłumię w sobie swoją złość? Zadaj sobie te pytania i przeanalizuj odpowiedzi. A na koniec zaopiekuj się swoją złością. Złość to tak naprawdę potężna energia, która odpowiednio zarządzana może pomóc Ci w życiu. Zacznijmy od początku. Być może zastanawiasz się, czy mam prawo się złościć. Tak. Masz prawo się złościć, bo złość jest naturalną reakcją na coś, co nie jest zgodne ze mną. Jeśli muszę pożegnać się z jakimiś marzeniami, a nie chcę, złość pomaga je wyrzucić. Masz prawo się złościć, bo to dobre dla Twojego zdrowia psychicznego i fizycznego też. Tłumienie powoduje emocjonalny ból, rany, zwiększa i wydłuża cierpienie związane ze stratą marzeń i oczekiwań. Masz prawo się złościć, bo dzięki złości masz motywację i energię do podjęcia zmiany, która będzie dla Ciebie dobra. Złość potrzebuje być w centrum uwagi i wtedy staje się świetną motywatorką do podjęcia zmiany, do podjęcia działania w celu poprawy swojej sytuacji. Masz prawo do złości. Wtedy jesteś świadoma swoich uczuć i zdarzeń, które Ci służą i tych, które Ci nie służą. I możesz przekuć energię w złości w uzdrawiające, wyzwalające działania.
Możesz stosować ćwiczenia, które pomogą Ci w przeżywaniu swojej złości. Pierwsze ćwiczenie to oddech. Oddech z intencją oczyszczania. Nabierasz powietrza, wtedy Twój brzuch unosi się do góry jak balonik. Jesteś pełna powietrza i powoli wypuszczasz je przez usta, a wypuszczając to powietrze masz poczucie, że ulatuje z Ciebie złość. Inną techniką, którą możesz zastosować, to jest wzięcie kąpieli albo prysznica z taką intencją oczyszczenia się ze złości i uspokojenia swojego umysłu. Możesz wziąć kartkę A4, to już kolejny sposób, i zacząć pisać rzeczy, które Cię złoszczą, które wywołują w Tobie uczucie złości. Zapisz tą kartkę z dwóch stron, jeżeli będzie taka potrzeba. Weź kolejną kartkę, jeżeli będziesz czuła taką potrzebę i pisz, pisz, pisz. W pewnym momencie poczujesz, że ta złość została przelana na kartkę. Została z Ciebie w jakiś sposób wyrzucona. Wtedy kartkę możesz podrzeć albo spalić. Pozbywasz się swojej złości. Jeszcze jeden pomysł. Złości warto się pozbywać w ruchu. Jeżeli lubisz biegać, biegaj. Jeżeli lubisz tańczyć, wytańcz swoją złość. Albo przynajmniej idź na spacer. Warto wykorzystać energię złości do podjęcia zmian w swoim życiu, do podjęcia działania, bo te działania poprawią Twoją sytuację. Jednocześnie nadmiar tej złości warto redukować chociażby właśnie spacerem, prysznicem albo spokojnym, intencjonalnym oddechem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Monika Szatkowska. Życzę Ci miłego dnia.